No dobra, jestem w Wąbrzeźnie. Weźmiemy i sprawdzimy te słuchawki, jak one się sprawują pod wodą. Lecimy. dwa czterdzieści pięć. No słuchawki rewelacja wam powiem. Zadowolony jestem. pięćdziesiąt groszy w trzech monetach i taki pierdzianeczek dziecięcy. Kawałek szkła. dwadzieścia groszy i lecimy dalej. Teraz poszukiwanie w podwodnej jest o wiele, wiele skuteczniejsze. Za to nie lubię podwodnych wykopek, a za to lubię. Kawałek belemnita. Kawałek szkiełka i taki, zobaczcie, solidny kawał belemnita. Z cyklu znajdki nieoczywiste, kolejny belemnit, szkiełka i taka kuleczka. Koralik, nie wiadomo od czego. Czwarta trzydzieści siedem, piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dzień drugi ze słuchawkami podwodnymi i zobaczymy, co to dzisiaj z wody wyjdzie. Ja już w piance mokrej. Kotulesław sobie stoi i czeka. Tak, a ja słyszałem, gościu, że ty masz tam jedzenie wystawione. Halo, do ciebie mówię. Tak, cwaniaku. Kici, kici. Kiciu, kiciu. No tak. On tutaj sobie przyszedł na krzywy ryj, a się dowiedziałem z wywiadu, że wy tam macie kawałek dalej jedzonko wystawione. Jak to jest z tobą? Halo? Proszę pana. No nic, ty sobie tutaj siedź i poluj na innego łosia, a ja sobie idę upolować parę pięciozłotówek. Patrzcie, jaki kamyczek znalazłem. Wygląda prawie jak serduszko. Zanim doszedłem do wody, wytargałem szesnaście groszy. To taka piękna budowla. A my lecimy, zobaczymy, co w wodzie zalega. Ale porzucałby magnesem do takiej studni, co? Woda oddaje przedziwne tematy.
Patrzcie, kawał blaszki cynkowej na takim uszku stalowym. Nie wiem, o co tu chodziło. Tu jakieś dziabągi wyłażą w wodzie. A ja wam powiem tak, Simpleks jest moim pierwszym wykrywaczem od osiemnastu lat, z którym chodziłem bez słuchawek. I to był błąd, jak się okazuje, bo naprawdę chodzenie w słuchawkach to jest niebo a ziemia. Nie pominiesz żadnego sygnału. Tak więc bez słuchawek to sobie można chodzić jedynie po plaży, wiecie, ale jak włazisz do wody, to już słuchawki muszą być musowo. To jakieś kawałki szkła. Pada dwadzieścia groszy z szajs metalu. Dawało taki byle jaki sygnał. Nie no, takie akcje to ja wprost kocham. Słuchajcie, siedem złotych z jednego dołka i to na takiej płyciźnie do kolan. Ale jazda. W momencie, kiedy to nagrywam dla was, do paczkomatu mojego zbliża się kolejna, czwarta już paczka od was, za co wam serdecznie dziękuję. Są to drobiazgi na targ staroci. Tym razem rozpakujemy paczkę od Marcina z Mazur. Ciekawe, co tam wpadnie. Naprawdę jestem poruszony tym odzewem z waszej strony. Mnóstwo wpadło tego jak do tej pory. Dawał sygnał, to go wykopałem. Taki guzik. Same kapsle. Bida, panie, pod tym pomostem. Tyle poświęcenia dla jednego grosza. Stary koń, a włazi, słuchajcie. Wciska się w takie zakamarki, ale ja lubię się wciskać. Spod drugiego przęsła wyciągnąłem siedemdziesiąt jeden groszy. No i pomost oddał mi jeszcze dwie zetki. Więc całkiem nieźle. No i zerkajcie, słuchaweczki wysłuchały dla mnie dzisiaj drugi medalik srebrny i takiego tyranozaura w zawieszkę. Mnie zaczepia pijąca młodzież, słuchajcie, coś tam krzyczą do mnie. Ja mam tutaj kawałek szkła i taki dziabąk. Takich rzeczy tu najwięcej. Słucham?
Od no masz we łbie.
Nie wiem, czy tam słyszeliście, to kolega tam bryka do mnie, że mam nawalone w głowie i tak dalej. Wiecie, są w stadzie. Koleś tam koks jakiś nosem wciąga i jest odważny. A ja tutaj dwa grosze i belemnita przytulam. Pada Bolesław Prus, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy rocznik. Słuchajcie, nie dałem się sprowokować temu młodocianemu troglodycie, bo był z dwoma samicami, wiecie jak to jest. Zachowania takie tam stadne, chciałby się sprawdzić, udowodnić, że jest samcem alfa. Nie dałem mu tej satysfakcji. Tymczasem dziesięć groszy wpada. Że też moja obecność zawsze przyciąga takie łby i dzbany. I kolejne dziesięć groszy. Masakrycznie utlenione pięć fenigów z czasów trzeciej Rzeszy. Wylazłem na chwilę z wody i już mam trzy trzydzieści pięć. Wyjście na plażę to był znakomity pomysł. Z trzech złotych zrobiło się dziewięć z groszami. I taka wieża Eiffla. No dobra, plaża swoje oddała, wróciłem do wody. Kawałek szkła i dwadzieścia groszy. Ogólnie będzie około dziesięć złotych. Jest ósma dwadzieścia. Ja kończę. I taka informacja, przez ostatnie półtorej godziny dobre chodziłem bez kamerki, bo właziłem na głębinę. No wyszło parę fajnych, ciekawych rzeczy. Ale dzisiaj zrobię taki cwancyk i podsumowanie zrobię tylko dla wspierających. Jest taka osobna kategoria, można wrzucić filmik dla wspierających. Tak też zrobię. Może to zachęci innych do wspierania mojego kanału.
Zobaczcie, jak się parkuje w Grudziądzu. Tu jest linia oddzielająca dwa miejsca parkingowe. Patrzcie, jak błazen zaparkował po środeczku, że ani jednego auta nie zaparkujesz. Ani po tej stronie, ani po tej stronie. Zamiast zaparkować tu gdzieś na środku, to po chamsku walno po prostu na dwóch miejscach parkingowych. No mistrz świata. No i jest paczucha z Mazur. Spójrzcie, jak profesjonalnie zapakowana. Ale jestem ciekaw, co tam jest. Otwieramy. Paczuszka może i nie jest, wiecie, obfita w ilość, ale jakość za to tak. Spójrzcie, piękna ręczna wiertareczka. Takie tam naczynka przepiękne, kociołek. Super sprawa. To po środku jest cynowe, jak sądzę. No i do tego taki zestaw dzbanuszków sygnowany S S S R, a więc ze Związku Radzieckiego. Dla mnie rarytas. Dziękuję Ci serdecznie, Marcin. To się fajnie sprzeda. Super. A Was, jeśli chcecie też mnie wesprzeć, to zapraszam do kontaktu. Można podsyłać zbędne jakieś rzeczy. Nie pogniewam się za to. Cześć.